Witajcie serdecznie, szanowni widzowie. <laughs> To taki nietypowy odcinek Call of Duty Diamentowej Drogi, ale moi mili, ja myślałem, że dzisiaj szału dostanę. Słuchajcie, zaplanowałem sobie dla was odcinek, że nagram gameplay, gdzie wbijam Mothershipa na jakiejś trudnej mapie, dość w dobrym stylu. Starałem się to robić dynamicznie, żeby nie było kampy, żeby, żeby no, no coś wyszło z tego eleganckiego, tak? I wbiłem się dzisiaj na Call of Duty w jedno lobby, drugie lobby, trzecie lobby. Trochę zacząłem się rozgrzewać, rozgrzewać, bo ostatnio trochę kiepsko mi idzie. No i kurde, zaczęło, zaczęło coś mi iść. I wpadł jakiś koleś do lobby. Nie wiem, cholera jasna, kto to jest. Zaczął mnie śledzić. Wbijam, wbijam, wbijam. Zmieniłem sobie w ogóle troszeczkę ustawienie moich scorestreaków. Ustawiłem zamiast Cerberusa Szpona, później Rapsy, no i na końcu Mothership. Stwierdziłem, że tak może być trochę wygodniej. I okej, wchodzę. Wow, szpon jest, rapsy są, koleś wbiega, chlast, dostaje ciosa. No okej, zdarza się. Odpalam. Druga mapa. Jedziemy, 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 jedziemy. Szpon jest, jeszcze rapsów nie zdążyłem. Chlast, znowu od niego dostaję. Okej. Przebolałem. Wyszedłem całkiem z tego lobby, poszukałem nowego, zagrałem mapkę, coś tam mi nie poszło. Gram drugą mapkę, trzecia mapka. Jadę, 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 jadę. Szpon jest, rapsy są. Chlast! Dwóch naraz ubija naszych. Patrzę. Kurna, znowu ten sam. Mówię, co on śledzi mnie? Znowu wychodzę. Idę do innego lobby, idę. Jeszcze kolejny zmieniam. Odczekałem pięć minut, odpalam. Jadę pierwszą mapkę, jadę drugą mapkę. Jadę na Skyjacku. Mówię, o! Tu jest ciężko zrobić. No to się rozgrzewamy, rozgrzewamy, rozgrzewamy. Jedziemy z koksem. Aj, zgadnijcie co. Ja wam włączę tutaj teraz ten szybki materiał na Skyjacku. Tak mi fajnie szło, mówię, no wbiję wam, pokażę elegancko. No, naprawdę dość płynnie mi to szło. Lekko może być dźwięk przesunięty, słuchajcie, nie wiem dlaczego tak się nagrało, ale, ale to jest nieistotne. Wiecie co, obejrzyjcie sobie to i... Ach, wiecie co, tam, tam już mi tak ciśnienie podniósł, że zrobiłem się czerwony, tego może nie widać na kamerze, tutaj na, na tym materiale, ale zrobiłem się tak czerwony, tak mi się zagotowało, że myślałem, że piznę padem w telewizor. Serio, tak się zagotowało, jak nigdy. I powiedziałem, nie nagrywam, nie nagrywam, kończę, może innym razem. Ten koleś mnie śledzi, nie wiem, czy mam go w liście przyjaciół, czy co. No śledzi mnie, cholera jasna, nie wiem, kto to jest. Więc obejrzyjcie sobie to, naprawdę. <laughs> Warto. Nie no, lipa jakaś, co idzie w ogóle.
Sayonara, koleś.
Friendly care package incoming. Friendly U A V inbound. Execute that traitor now. Friendly hardened sentry deployed.
No chodź. Wiem, że gdzieś jesteś. Nie! No nie, no co za baran skończony! Kurna, co za mato pieprzony! O! No byśmy wbili kurna y, Mothershipa sobie znowu tutaj.
Deployed.
A to jest cholernie trudne. I weźcie, grajcie z takimi głąbami.
Execute that traitor now.
Ja pi... <laughs> Kochani, już nawet dalej już uciąłem, bo dalej tak wyzywałem, że to była masakra, więc kochani, odcinek dopiero kolejny będzie z Call of Duty gdzieś, nie wiem, w przyszłym tygodniu. Ja muszę ochłonąć, ja muszę ochłonąć od tej gry. Koleś po prostu, myślałem, że no ja naprawdę, jakbym go miał obok siebie, bym go chyba zatłukł. Ja muszę go poszukać, ja nie wiem, kto to jest, cholera jasna, ale... Aj. A co jest najdziwniejsze, wiecie, co w ogóle zauważyłem ostatnio? Dziwna sprawa jest, bo już zdarzyło mi się chyba drugi albo trzeci raz w przeciągu dwóch dni, że koleś po zabiciu trzech własnych nie został wyrzucony z lobby na hardkorze. On w, tym, w tej samej mapie, ja mam ten gameplay cały nagrany, gdzieś w tej wcześniej, tej, tej samej mapie zabił nas dwóch w przejściu i później mnie zabił. Trzeci raz i nie wywaliło. Wczoraj na live'ie grałem i też koleś mnie trzy razy ubił i też go nie wyrzuciło. Więc nie wiem. Nie wiem, co jest grane. Tak się jak, kochani, jak to Spy mówi, hardcore czy core? Cholera jasna, już teraz sam nie wiem, czy może się na core przerzucę, bo szału za chwilę dostanę z tym hardcorem. Aj, kochani, to byłem ja, Lemi. Trzymajcie się.